Jak widać, tym razem nie jesteśmy w grze Hearts of Iron 3, a w menu bardzo fajnej, bardzo przyjemnej gry, aczkolwiek dość trudnej. <laughs> Poczekam, aż czołg przejedzie. No dobra, przejechał. <laughs> Także jest to gra dość trudna, aczkolwiek bardzo fajna, przyjemna. Nazywa się Blitzkrieg 2 i jest to też gra strategiczna, tak jak Hearts of Iron, tylko że to jest bardziej z pola operacyjnego, czyli będziemy widzieć jeżdżące czołgi, biegających żołnierzy i takie fajne rzeczy. O, czołg jedzie drugi raz, ale nie mam ochoty już na niego patrzeć. Dobra, słuchajcie. Mamy trzy kampanie do wyboru. Mamy Stany Zjednoczone, Niemcy i Ruskich. Ruskich nie będę wybierał <laughs> z wiadomych względów każdemu Polakowi. Niemców też nie będę wybierał na razie, bo <laughs> Niemcami gram w Hearts of Iron, to już myślę, że w Blitzkriegu nie będę się tak powtarzał. Także wybierzemy sobie Stany Zjednoczone. Jeśli, nie wiem, jeśli by się wszystkim, kurczę, spodobała gra, no to nie wiem, no to ewentualnie mógłbym rozpocząć później kampanię Niemcami lub Związkiem Radzieckim, ale ta gra ma jeszcze dodatek, który nazywa się Upadek Rzeszy i dodatek ten jest bardzo trudny, więc myślę, że byłbym bardzo z siebie dumny, gdyby mi się udało przejść tą grę i no cóż, no i chciałbym przejść wszystkie misje poboczne też. Wszystkie jakieś zadania poboczne. No zobaczymy, jak to wyjdzie. No i cóż, jedna uwaga, będę grał na trybie zwykłym, ponieważ jak byłem młodszy i często grałem w tę grę, no to było dość, dość ciężko, nawet na tym zwykłym. Mam nadzieję, że teraz moje zdolności stratega się trochę poprawiły i nie będzie mi już tak trudno. Także zaczynamy. I przed wami taka krótka wstawka z kroniki filmowej.
For 2 years, Europe has been engulfed by the flames of war. Only the Soviet Union and Great Britain continue to hold out against the Germans and their Axis partners. The U.S. government has decided to lend support in the form of armaments and other supplies only. This assistance is first offered to the UK and then also to the USSR. But intense isolationist opinions in America have prevented the United States from becoming more directly involved in Europe's war. On December 7th, 1941, everything changes. The Japanese attack on Pearl Harbor, the U.S. Navy's main base in the Pacific, officially brings America into the war. The world's sleeping giant has been awakened. Against the background of the British North African campaign and the defeat of the Germans' armies near Moscow, the balance of power threatens to shift significantly. The Soviets and British now have reason to hope for an eventual victory in the struggle. But victory is still a long way off. The Japanese attack on the United States forces an American retreat in the Philippines, extending the reach of the Empire of the Rising Sun.
No, także jest po wstawce i zaraz rozpocznie się pierwsza misja, która jest dość prosta. Jedyne, co tu trzeba wiedzieć, co zrobić, to żeby w odpowiednim momencie wycofać się z linii obrony, który teraz pokazuję, na linię obrony troszkę bardziej cofnięte, czyli te. No i to chyba wszystko. Będziemy się bronić przed inwazją Japończyków. Poczekajcie, może sobie na początku jeszcze zastopuję. I tak. Wszystkich tutaj żołnierzy wrzucę od razu do okopów. I muszę jeszcze ustawić czołgi. Może zrobię to w ten sposób. Tutaj tak. Tutaj tak. A tutaj tak. Na razie nie będę wyzywał wsparcia. No i to chyba tyle.
We're ready for
Także niech wszyscy jadą. A może jeszcze skorzystam z opcji naszego działa i tutaj jeszcze im wyznaczę jakieś cele do strzału. A wszystkie czołgi okopię.
Stars and Stripes.
Troszkę tych bardziej przodem, może do tego morza ustawię. Super, dobra. Wszyscy okopani i możemy zająć się spokojnie na razie ostrzeliwaniem desantu japońskiego. No i proszę bardzo, pierwsi japońscy żołnierze wylądowali na plaży. Aczkolwiek jest to fala, taka można powiedzieć troszkę, która ma wybadać nasze siły, aniżeli żeby zadać nam jakieś straty. No bo cóż, taki nam mały oddzialik piechoty może zrobić.
Wilco.
Teraz nadchodzą już, jak widać, troszeczkę większe siły, ponieważ płyną do nas aż dwie barki desantowe. No. I przypłynęły już teraz dwa oddziały. O, mam nadzieję, że jeszcze zdążę zniszczyć tą drugą barkę. Zdążyłem, super. Jeszcze tak sprawdzę, wszystkie czołgi są okopane, mam nadzieję. Wszystkie są, wszystkie okopane, super. No, Japończykami się na razie nie będę przejmował, bo naprawdę nie jest to w tej chwili żadne wyzwanie. Nic nie muszę klikać dosłownie. No, super. <laughs> Jedna barka rozwalona. Teraz zniszczymy może następne. No, chyba trzech nie zniszczę, ale może chociaż tą, co teraz tutaj odpływa. Może zdążę. Zobaczymy. Zdążyłem, super. Zawsze jakieś straty, tak? Zawsze coś tam niszczymy to morale Japończyków w jakiś sposób. No okej. No, kolejna fala odparta. Więc, tak jak mówiłem, widzicie, nie ma w tym nic specjalnego na razie. Ale możecie teraz zobaczyć, że spadły na nas bomby i zniszczyły nasze działo. Nasz samolot został również zniszczony. I, proszę bardzo, przyjechały czołgi.
Wprawdzie nie ma ich dużo, ale zawsze jakieś. No nie zniszczcie, zniszczcie, super, dobrze, zniszczyli. Teraz niech sobie ten czołg postrzela do piechoty, ten też, tylko może ten do tego oddziału. Super, tutaj na razie nikt nie nadchodzi, a tamci odpłynęli, okej. Myślę, że na razie jeszcze nie ma potrzeby wzywania wsparcia. Jeszcze sobie trochę poczekamy. Aczkolwiek ten czołg powinien solidnie ostrzelać te jednostki piechoty. No, wygląda na to, że wybili wszystkich naszych żołnierzy na tym odcinku okopów. No cóż. Ale w gruncie rzeczy zaraz wszyscy powinni zginąć. O, proszę bardzo, tymczasem wylądowała następna fala. Jak widzicie, te fale są już dość potężne. Sporo tych oddziałów tutaj przybywa. No, oby szybko udało się zniszczyć te czołgi. Super. Są zniszczone. Teraz ostrzelamy sobie japońskie oddziały. Może jeszcze ten czołg może mógłby pomóc jeszcze jakoś. Oj nie, stój, stój. Ha, już go bym chciał wysłać na plażę. Dobra. Stój, gdzie jedziesz? Okop się najpierw. No, wygląda na to, że nadszedł dobry moment, żeby już wezwać sobie jakieś wsparcie. I wyślemy ich do tych okopów. Okej. I ten oddział też tam. Oj. Dobra. No. Teraz już nawet z tej strony podchodzą. Także jak widzicie, ataki są coraz bardziej intensywne. No mam nadzieję, że uda się to wszystko odeprzeć. Aczkolwiek, no mówiłem, że na razie to nie jest jakieś specjalne wyzwanie. Jak na tą grę przynajmniej, <laughs> bo gra jest w późniejszych stadiach dosyć trudna. No proszę bardzo. Coraz bardziej przybliżają się do naszych pozycji i myślę, że zaraz będzie już dobry moment, jeśli w ogóle nie teraz, aby się już wycofać. I myślę, że zrobimy to. Poczekajcie. Pozwólcie, że sobie zapauzuję troszeczkę, żeby ustawić te wszystkie czołgi jakoś w należytych pozycjach. Piechurów też tutaj przeniesiemy. I powinienem wezwać już jakieś wsparcie w postaci kolejnej piechoty. Dobra, mamy. Dwa oddziały tam i jeden tutaj. Powinno być dobrze. Aha, jeszcze trzeba okopać czołgi. Tak, tak.
No ale jak możecie teraz zauważyć, przybyły do nas też czołgi sojusznicze, czyli takie <laughs> niebiesko-kolorowe, że tak powiem. Czyli bezpośrednio nie możemy kontrolować tych czołgów. Po prostu są to czołgi tak jakby nasze, ale nie mamy nad nimi żadnej kontroli. O, proszę bardzo, jakieś czołgi przyjeżdżają. A w sumie nie wiem, czemu ten żołnierz tam został. <laughs> Zaraz go zabiję, biedny. O, już, zginął. <laughs> No dobra. Trzeba ładnie nawalać, ładnie nawalać. Bo Japończycy zdają się być coraz silniejsi. Zniszczcie tam ten czołg może. Ja nie mają zasięgu, no trudno. To poczekam, aż przyjadą bliżej. Okej. O, proszę bardzo, kolejne jakieś jednostki sojusznicze, no super. Zawsze, każda pomoc się zawsze przyda. O, tym czołgiem ostrzelamy ten oddział. Albo ten. Zobaczymy zaraz jeszcze. No, proszę bardzo, ośmielili się trochę i podchodzą bliżej. I to nawet dość sporo ich jest. No, nawet stąd. Czołgają się. O, jak odlatują pięknie. Super. No, no. Trzeba ich ładnie wybić, panowie. Ładnie wybić trzeba. Dobra, tu już nie trzeba im chyba pomagać. Może zajmę się teraz tym oddziałem bardziej, w jakiś znaczący sposób. Ale tu trzeba pomóc tym, bo oni się tu przełamują nieładnie. I wezwę sobie jeszcze w tym czasie wsparcie. No dobra. Trzy oddziały piechoty powinny załatwić sprawę. Po każdym na jeden okop. Nie, stój, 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 stój. Gdzie ty? Gdzie ty byś chciał już? No, okopał się czy nie? No jeszcze chwilę. Szybko, szybko, szybko. Już trzeba ostrzeliwać tamtych. Dobra, super. Wszyscy żołnierze dotarli do okopów. O. Maruderzy zostali wyeliminowani i zwycięstwo, jak widać, tak? Tak. Super. Wygraliśmy. No i teraz otrzymujemy oczywiście jakieś doświadczenie. O, proszę bardzo, nawet dostaliśmy medal. Super. No i cóż, i tu mamy taką jakby mapę. Aha, trzeba przydzielić jeszcze dowódców. No i ja chyba to przydzielę sam. No niech będzie. No niech będzie jakiś tam Tomas, czy jak mu tam jest. I dam jeszcze dowódcę lekkim czołgom może. Dobra. No i tak wygląda tak jakby linia frontu. I tu mamy dostępne misje. Możemy pójść na misję w Tarlao i Przy Manili. Tutaj będzie misja taka jakby historyczna, tak to chyba się nazywa. I o, jeszcze tutaj możemy zrobić misję, nie zauważyłem. I misję historyczną odblokujemy, jeśli przejdziemy jeszcze jedną misję taką poboczną. Ale ja bym chciał zrobić jak najwięcej tych misji. Tak, no bo, no cóż, żeby po prostu wszystko pokazać, tak? Może ktoś jest z tego ciekawy? Nie wiem, może nie. No, tutaj mam jakieś takie medale, których ja w sumie jeszcze nie mam. Mam stopień porucznik, czyli jest to taki początkowy stopień. Tutaj są ci generałowie, dowódcy, czy jak im tam po prostu. Aha, i tu dostaliśmy nagrodę za misję, czyli jakieś takie nowe myśliwce. No super. I to są nasze tak jakby odblokowane oddziały, jakby to można nazwać, takie, które możemy sobie przyzywać na misjach, tak? No super. Ale w sumie, <laughs> no dobra, tutaj są właściwe te oddziały, tak? Czyli to na tej misji, to na tej i to na tej. Także słuchajcie, aha, i tu jeszcze mogę powiedzieć, że jak jest taki obelisk czy coś, to jest właśnie wykonana przez nas misja. No i możliwe, że ten odcinek będzie taki troszeczkę krótki niż taki jak zazwyczaj wrzucam z Hearts of Iron, ale jakbym znowu zaczął następną misję, to by mógł się przedłużyć zbytnio. Także słuchajcie, ja już kończę, no i widzimy się albo w następnym odcinku Blitzkriega, albo Hearts of Iron. Na razie.